Cześć, witam. Dziś odcinek, którego nikt się nie spodziewał. Szczerze, sam jestem troszeczkę zdziwiony tą sytuacją, która ma miejsce. A mianowicie ciągnik wrócił w moje ręce. Miał się nim zająć kuzyn, ale no niestety podjął decyzję, że jednak nie będzie się zajmował tym ciągnikiem. I ciągnik wraca do mnie. A u mnie znowuż wynikła taka sytuacja, że jestem zmuszony sprzedać ten ciągnik. I w tym materiale pokażę mniej więcej, jak on wygląda, co tutaj z zewnątrz przy nim widać, co z nim było, jaka jest jego mniej więcej historia. Od razu na wstępie zaznaczam, że no nie wiem, co on w środku jest wart, co on ma, ponieważ no ja go nawet nie ruszyłem. Jest tylko tyle, że jest przyprowadzony, jest troszeczkę obmyty już wtedy po przyprowadzeniu, tak jak wtedy z 700 było dwójką i nic więcej tutaj z nim nie było działane. Tak więc no tak to wygląda. Ciągnik na dzień dzisiejszy jest opłacony, jest zgłoszony do rejestracji, posiada wszystkie dokumenty. No wiadomo, przeglądu on nie posiada, ale tak jak mówię, jest zgłoszony do tej rejestracji, że po prostu Wydział Komunikacji czeka na przegląd, wtedy wyda wszelkie stosowne papiery i tak dalej. No ale przy sprzedaży oczywiście to jest wtedy do wycofania, no i do kontynuowania dalej przez inną osobę. Tak, ciągnik przyjechał razem z kirowcem K700 numer 2, jak dobrze pamiętacie z materiałów. Jest on od tego samego właściciela. No i ten ciągnik pracował dużo więcej od 700, ponieważ 700 służyła tylko do orki, jak pamiętacie, a ten no już obstawiał siewy, uprawy i tak dalej. I przebieg tego ciągnika jest coś koło 4 chyba tysięcy godzin, ale to zaraz sprawdzimy. Z tego, co mi wiadomo o tym ciągniku, widząc tutaj lekko uszkodzony przód, ten ciągnik kiedyś podobno wjechał w jakiś płot, wjechał w jakąś ścianę przy transporcie, dlatego on tu z przodu jest lekko pouszkadzany, powgniatany, ma powybijane lampy. Z drugiej strony nie ma tego stopnia, ponieważ no, zaliczył jakąś ścianę. No, taką mam wiedzę na jego temat. Druga sprawa, jeżeli chodzi o silnik, widać, że silnik jest w jego kolorze. Jest silnik włożony po prostu drugi, a dlatego, że oryginalny silnik został przez właściciela zamrożony, czyli została woda, przyszedł mróz na zimę i złapał po prostu blok, rozsadziło blok i było po temacie. Widać jeszcze, że są elementy na tym silniku zakładane od poprzedniego.
Też widać po silniczku rozruchowym, że jest jeszcze w farbie, te tutaj trochę śrub. No bynajmniej, no przynajmniej, przepraszam. Jest założony drugi silnik, zakładany był nowy, z tego co właściciel mi mówił, ale to zaraz na samym początku jakoś jak miał ten ciągnik. Ten traktorek oczywiście miał klapkę na wydechu i robiłem próbę, aby obrócić silnikiem. To powiem wam, że ciężko, ale delikatnie ruszył. Tak więc to nie jest taka sytuacja, że on stoi całkowicie jak w 700 numer 2. Aczkolwiek no to ktoś, jeżeli będzie chciał uruchomić, będzie próbował to uruchomić, no musi to zobaczyć, no nie ma inaczej. Trochę tutaj patentów zostało zastosowanych, tak jak tutaj przykładowo dokręcenie kabelka do czujnika. Bardzo fajnie zostało to rozwiązane. Tak samo tutaj jest korek w głowicy dobrze zaślepiony. No taka jest tutaj sytuacja. Resory, wszystko jest tu w porządku. Jeżeli chodzi o koła, tak jak widać, opony tutaj z tej strony mamy w stanie idealnym. Te dwie. Przejdziemy na drugą stronę. Ta jest założona odwrotnie, nie wiem dlaczego. No i tutaj te koło z tyłu. No zeszło z niego powietrze i ta opona jest trochę zużyta. Dobrze, przechodzimy jeszcze tutaj. No ciągnik jest kompletny, na całe szczęście on jest kompletny. Chociaż może no nie, brakuje tutaj, tak jak mówiłem, tych schodków. I tutaj brakuje tych osłon wyższych bocznych. Ale nie wiem, czy ich czasem gdzieś nie było. Muszę zobaczyć. Co dalej, co dalej? A, najpoważniejsza usterka, jaka w nim jest, no to niestety nieumiejętne odpalanie na silniku rozruchowym sprawiło, że kołnierz, flansza, która trzyma obudowę sprzęgła, to no po prostu obudowa sprzęgła jest rozsadzona. W tych ciągnikach tak się dzieje właśnie wtedy, kiedy silnik rozruchowy jest nieumiejętnie załączany do odpalania silnika głównego diesla. Tak tu wygląda to. Jeden filtr paliwa jest zdemontowany i tak to przyjechało. Dopiero po rozpatrzeniu na miejscu ciągnika zauważyliśmy to. Co dalej? Może wejdziemy teraz jeszcze do środka, albo nie, przejdźmy na tył. Ciągnik posiada kompletną przystawkę WOM. Tutaj jeszcze są odłożone do skrętu wszystkie siłowniki. Posiada cały tylny, kompletny Układ zawieszenia, łącznik centralny, tu są te wyjścia. Znowu będzie nam wiatr przeszkadzał. I to jest wszystko, jak widać, w całości oryginalne. Łącznik jest tylko drugi. Dobra, wejdźmy do kabiny. No, kabina no też, no ten postój, ten ciągnik też załatwił. Tak samo jak i moją 700. No jest lekko zniszczony. To wszystko jest do poprawienia. Zegary są, tak samo jak i w 700 pobity. Zobaczmy przebieg. 4322 motogodziny. I zapewniam, że ten przebieg musi być oryginał. Tak samo jak w przypadku tej 700 dwójki mojej. Wszystkie dźwignie są, wszystkie przełączniki są. No, ciągnik do ożywienia. Tak samo jak i moja 702. No tak jak mówię, szykuję coś na kanał bardzo, bardzo specjalnego na te 20 tysięcy subskrypcji. I no tak nabrały te wszystkie sprawy takiego obrotu, że no muszę go sprzedać. Nie mam innego wyjścia po prostu, ponieważ brakuje mi środków finansowych. Tak więc tak to tutaj wygląda. Dodatkowe informacje na temat tego ciągnika oczywiście pod numerem telefonicznym, który podam w opisie. I cena za niego, tak jak tutaj stoi, to jest 16 tysięcy. To jest cena, którą za niego dałem. Nic na tym tutaj nie zarabiam. Po prostu chcę go przekazać dalej. Tak więc kontakt telefoniczny i możemy rozmawiać. I druga maszyna na sprzedaż. Jest to kosiarka mulcher do gałęzi, do traw marki Krukowiak o szerokości 3 metry na dwa podwójne noże obracające się na wałku. I to była kosiarka kupiona właśnie przez kuzyna z myślą do tej 150 do koszenia, ale no tak jak mówiłem, no sprawy się tak pozmieniały, że wszystko to no musi iść po prostu dalej. Maszyna w fajnym stanie, choć widać, że no jest kupiona, wiadomo, używana. Jest do zrobienia kilka rzeczy, takich jak te uchwyty. Tutaj to zostało bardzo źle przez kogoś wykonane. Słabo. Tu trzeba poprawić z tyłu Tylny wózek, bo jest tu nakombinowane. To jest maszyna ogólnie półzawieszana, ponieważ bierzemy tutaj, zakładamy cięgło na ten sworzeń i ustawiamy, rozkręcając i skręcając wysokość tylnego wózka. No i z przodu ustawiamy wysokość od tuza i w taki sposób wtedy się nią kosi. Koła jedno jest oryginalne, drugie jakieś zmienione. O, moja przyczepa, super do transportu gabarytów, ale to nie o tym. Cena za tą maszynę, maszyna też nie jest w jakimś tam strasznym stanie. Tu jest tam pęknięcie, tam jest pęknięcie, jest spawane. Tutaj zobaczmy co więcej. Przejdę po niej. Tu tak samo z tej strony. No gdzieś musiała wyłapać kiedyś jakiś kamień. Nie wierzę, że nie. No ogólnie sprzęt do poprawek. Cena za nią to jest 3,5 tysiąca do negocjacji. I tak to wygląda. Nie mam jak od dołu pokazać. Nie wiem, czy coś widać. Nie, nie widać nic. Musiałbym ją dać do góry. No ale dobra. Pokazałem, powiedziałem, co jest grane. Tak więc numer telefonu zostawiam w opisie filmu. I tak do godzin maksymalnie 20 można dzwonić. Po 20 już proszę nie kontaktować się. Jedynie co można napisać SMS-a. Na dzisiaj to tyle. Tak więc życzę udanych zakupów i pozdrawiam. Cześć.